Dzisiaj etap uzbrajania filtra na 27 MHz. Akurat w tym momencie jest obudówka przystosowana pod filtr wycinający, pod pętlę wycinającą, jak i dwa elementy tak zwanego filtra band pass. Można tu zrobić zaślepkę po prawej stronie, a po lewej zamontować tak zwaną pętlę, aby filtr działał jako wycinający. No tak to wygląda w całości. Jest dość długie, bo 2,5 metra. Widać tutaj stroik do częstotliwości rezonansowej. No jest dość, dość duży filtr, jak na filtr dupleksera. Przeważnie to są na 2,70 m, to są malutkie filtry, a tutaj widać jest duży gabaryt. No a wieczorem oczywiście film ze strojenia. Także zapraszam.